Siemanko, siemanko, z tej strony Dawid. <clears throat> Pamiętacie, ostatni odcinek był z sejfu, który mam. Mm, tu zbudowany jest, utajniony. Mm, tu, tu, um, tak tu. Na razie jest pusty, bo na razie nie chcę go wypełnić, ale dzisiaj robimy odcinek zbudowania um, domku. Domku tu będę stawiał domek z, z bloku diamentowego. I nie zaczynajmy, nie będę przedłużał. O, tędy będzie szło. Tędy i to, a nie to. Oczywiście wejście będzie tylko z jednej strony. <laughs> Już widzicie problem. Tu też trzeba załatać. Pyk. Niezłe tam mam yy, yy, rzeczy. Na razie to będzie pewnie kilka pięter chcę zbudować, no, ale pierwsze musi być przynajmniej na dwa, trzy. Takie. Oczywiście w całym odcinku ja się nie zmieszczę budowania tego domku. Dlatego yy, będzie z pięć rzeczy. Na początku łapka w górę. Fajnie, jeśli będzie dwanaście tysięcy, około dwanaście tysięcy łapeczek w górę. My oczywiście mm, już budujemy specjalnie, żeby mm, nie przedłużać. Z Emeraldu pytacie, czemu nie buduję. Też ten domek nie może się też rzucać ym, zbytnio w oczy. Dlatego ja tylko na razie buduję z wami część, szkic bym to nawet powiedział, jak on będzie wyglądał. I też nie chcę, żeby trwał za, za długo, bo ja nie mogę za, za długo. Postaram się jak najdłuższy. Oczywiście nie przejmujemy się na razie e, szkłem, bo yy, ty, ty, to szkło na razie mi nie jest potrzebne. Na razie się zajmijmy szkicem, jak będzie wyglądał. My się zmieścimy w tym budowania domku. Ile już to trwa? Dwie minuty i wybudowałem. Oczywiście bym więcej wybudował, bo to jest taki nie szkic, tylko no ogólnie jak on będzie wyglądał. Taki duży, tak na bogato. Później jeszcze, jeśli się uda mi, bo ten domek będzie miał dwa piętra, a że będzie miał dwa piętra, To... O, Jula przyszła, się, się nie skapłem. Mm, mm, będzie miał mniej więcej dwa piętra. Dlatego ja się chcę jak najszybciej z tego uwinąć. Widzicie. Pamiętacie, bo był odcinek z budowaniem. Nagle się krowa zrespiła? Dziwne. Za to łapka w górę. Trzeba ją jakoś zabić. Wal się. Też mi chciała zacząć bić. Takie już są krowy. Tutaj jak widzicie obsydian. Oczywiście na bogato. Ja mogłem tam...
A nie leży bedrock.
Nie, bedrock. Bedrock jest taki bardziej szary, nie.
Trudno.
Też nie mogłem zapamiętać yy, koloru. Ale jak mi się połapałem, to już się połapałem. Nie wiem, czemu tutaj jest. To czy ja... Czy ja w ogóle całe to wyłożyłem? Pewnie nie. Raczej ta, ja to wszystko wykładam. Ale na razie się tym nie przejmujmy. Stawię.
Poczekaj, bo przyjdzie nasza psinka mała.
Co tu bierzesz? Dobra. Ona przyniesie ta psa. Niestety go nie zobaczycie, bo nie będę, nie, ja nie odpalam, bo nie umiem odpalać kamerek. Nie. Dlaczego częściowo nie ma? Ten safe jest nie lada. Jeszcze pokażę wam, bo tu jest taka jedna skrzynka. Tu. I z tego później wszystko powsadzamy do naszej tajnej bazy. Bedrocka nie mogłem ułożyć, nie wiem dlaczego. Szukałem go. Nie wiem dlaczego się też on nie, nie mógł. Pisałem bedrock. Tak się go pisze. A też coś nie wyszło. Oczywiście dwie, będzie kilka serii z budowaniem tego. Na razie my budujemy szkic. Jeśli się też uwinę ja, bo już trwa to pięć minut. Dlatego jeśli mi się też uda, nie mogę więcej niż dziesięć. O, pies. Znale, znalaz, znalazłem ostatnio naszego psa, dokładnie wczoraj, bo
Naszego starego, co tak za tęskniłam, że byłam. Bo ja za każdym psem wyję.
no trochę popłakała. Płakała, nie wyje.
No, zawsze kiedy psy nam uciekają, to ja płakam. No płaczę, się nie byłam. Cicho.
Ona jest w drugiej klasie, dlatego też dziwnie ma tak z tą mową. Rzadko jej się to zdarza.
No rzadko, rzadko, no wiesz. Czasami się da pomylić.
No ale...
Aha.
Jak słyszycie jakieś huki, to nasz piesek ładnie wygląda. Oczywiście to jest dość bogato zdobione, jest nocka, a jak jest noc, to tak, taki, no nawet podobny do złota on jest, a nie złoto.
Podobny do złota!
I tutaj już będę miał, widzę, że emeraldowe na emeraldzie. To dobrze. Chociaż to trochę nawet wygląda jak emerald. Jest. Zamienimy sobie na razie i postawmy sobie tu łóżko i idziemy spać. Hmm. Coś ja tu pokminiłem. Hmm. Co jest? Widzicie to? O, coś się stało? Aha. Tu sobie na razie na nim siedzę. Czekajcie. O, tak się staje. Na razie poniszczę te łóżka. Na razie ym, tak, ładne. Domek ładny. Ym, jeśli Wam się podoba, to zasubskrybujcie mój kanał. Na razie to trzeba. Na razie to są części mojego domku, bo to jest część tego, co wszystkiego, co trzeba zrobić. Oczywiście...
Budyń!
O, jest, przyszłaś. Po co poszłaś? Aha, rozebrać się. O, przyszły następne dwa. Mamy w sumie trzy, jednego oddajemy, bo mamy za dużo.
Nie oddajemy! Budyń!
Eee, on trochę, jak słyszycie te krzyki, to, to prze.
Nasz najstarszy pies.
Nie jest przyzwyczajony, bo ich
O.
słodkie są.
Słodkie sam, czepia się cały czas na widok budynia.
No ich teraz patrzą.
To jest ich starszy brat.
No tak można to powiedzieć nawet.
Się muszę przyzwyczaić do niego. Nie będziemy oddawali ani jednego psa.
Strasznie skiałczy. Oni to czasami nawet przesadzają.
Nie wolno! Nie wolno!
Siedzą teraz na swojej twierdzy.
Budyń! To są starsze, to są twoje młodsze braciszki.
Yy,
<laughs> O, jak cię lubią.
nie byłbym taki pewien, żeby się nie pogryzły.
No wiem, czy mam pies budynia.
Yy, ciemno trochę. Postawiam tu.
Nie wolno.
Nie można, nie, nie można, to są szczeniaki.
Tak, w tej strony i w tej.
O, budyń. Za niedługo będziesz miał kojec. Budyń!
Ale strasznie szczeka. Nie wiem dlaczego.
Teraz się nie szczeka. No, no, no.
Ona coś tam tłumaczy czegoś, co według mnie on nie zrobi. Muszę sobie policzyć kratki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ładnie jakie słodkie, no nie wolno. Budyń! Nie wolno.
Dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem, czyli tu jest najciemniej chyba.
To ci zwiąże pysk.
I to jest tak raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To nic mniej więcej jest. Żeby było ładnie świetliście. Teraz tak, wchodzimy tu, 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 pyk.
Budyń. Spokojnie. Spokojnie, jeszcze.
Bierzemy emeraldowy blok. Trochę on, Julia, zabierz go, jak ma tak robić.
Budyń!
Widzowie.
Chodź ze mną. Tak nie można, to są szczeniaczki.
On ma to gdzieś, jak coś.
Kocham ciebie, ale tak nie można robić.
<laughs> Gromada za nią idzie.
Nie będę gryzł ich.
Pyk, pyk, pyk. O, schodki są ładne.
One cię lubią, a ty na nich szczekasz.
Mhm. Powinien w ryj za to dostać.
I poszły.
Ojej, a, tu będę miał łóżko.
Mam, nie.
I jakąś idę jeszcze po tu, do skrzynki i tak.
Mama łazi.
Czekajcie, ja sobie na razie to tu wylecę do góry i tak.
Wlazły do kurczaczki. <laughs>
Niepotrzebne to, to kobla nie potrzebuję. Yy, mięso.
Ojejku, przyszedł.
Yy, niestety on jest strasznie, jak słyszycie, on już podwarkuje.
Budyń. Nie może się wyrywać. Zły pies, zły.
Na razie to jest otworzę tę skrzynkę i postawiam te rzeczy. Na razie budowanie chyba zostawię, bo to jest pierwsza z tych części.
Można Och.
I, i jeszcze coś zobaczę. Dobra, bo jest trochę długo czasu, to ja się z wami będę żegnał. No to siemanko, pa!